Cześć, mam dzisiaj dla Was sześć destynacji poza sezonem na przedłużenie lata. Numer jeden. Umbria, zielone płuca Włoch, czyli malownicze krajobrazy, wzgórza, lasy i jeziora. Tam jedliśmy najpyszniejsze strangozzi di tartufo, czyli makaron z truflami. Numer dwa. Toskania. Uwielbiamy, zwłaszcza poza sezonem. Wtedy zbieramy winogrona z lokalsami albo podjadamy owoce z krzaka. Wyruszamy też na wycieczki rowerowe malowniczymi ścieżkami, gdzie na szczycie wzgórz odkrywamy średniowieczne miasteczka. Numer trzy. Kalabria. Na zawsze będzie nam się kojarzyła z pysznym tiramisu al limoncello. Do tego plaże jak na Karaibach, malownicze ścieżki widokowe i punkty. Musicie tam przyjechać. cztery. Sycylia. Tam wybrałabym się tylko dlatego, aby znowu odwiedzić Park Naturalny Zingaro. Idealny do spacerów z dziećmi i plaże z krystalicznie czystą wodą ukryte w skałach. pięć. Region Algarve i Costa Vicentina w Portugalii. To ostatnie dzikie wybrzeże Europy. Tam plaże mają malownicze klify, gdzie możesz poczuć się jak na bezludnej wyspie. Numer sześć. Andaluzja, czyli kraina wiecznego słońca. Tu znajdziecie niesamowite przestrzenie, historię skrywaną w białych miasteczkach Pueblos Blancos, a w lutym polecamy przyjechać na karnawał do Cadiz albo na turbo doładowanie słońcem do Sewilli. Po więcej inspiracji na niespieszne podróże zaglądajcie do naszej strony.